Wśród lektur obowiązkowych w szkole średniej są też takie, które nie cieszą się powodzeniem. Wiadomo, że uczniowie męczą się przy ich czytaniu, a jeszcze bardziej męczą się przy zrozumieniu tego, co tak naprawdę autor miał na myśli. Jednym z takich tekstów jest trzecia część Dziadów Adama Mickiewicza. Wiem, że moi uczniowie często dopytują się, co tak naprawdę należy wiedzieć z tego tekstu, jak zrozumieć przesłanie Adama Mickiewicza. O trzeciej części Dziadów warto wspomnieć chociażby z tego powodu, że jest to jeden z tekstów obowiązkowych na maturze. Dziś zajmiemy się tym dziełem. Nazywam się Iwo Scelina. Jestem twórcą kursów maturalnych i ekspertem na platformie Matura na Maksa. Od dwudziestu pięciu lat jestem nauczycielem języka polskiego i egzaminatorem maturalnym. Pomogłem przygotować się do matury już tysiącom uczniów. A teraz chcę pomóc również Tobie. Trzecia część Dziadów Adama Mickiewicza powstaje w tysiąc osiemset trzydziestym drugim roku w Dreźnie, bo właśnie tam Adam Mickiewicz przebywa i zaczyna pisać swoje dzieło. Mówimy dlatego o Dziadach drezneńskich. Jest to tekst, który powstaje jako odpowiedź na emocje, które zrodziły się w autorze. Adam Mickiewicz chciał wziąć udział w powstaniu listopadowym. Niestety nie zdążył dojechać do tych terenów Polski, gdzie rozwijało się powstanie i musiał już wracać na emigrację. Przyjaciele powiedzieli, że jego wjazd na tereny okupowane przez Rosjan spowoduje, że zostanie aresztowany. Zatem Adam Mickiewicz, będąc w Dreźnie, postanawia napisać trzecią część Dziadów. Próbuje w ten sposób wyrazić swój smutek, żal, ze względu na to, co działo się w Polsce, w czym on nie mógł uczestniczyć. Ponieważ trzecia część Dziadów nie mogła dotyczyć tego, co właśnie działo się w Polsce, Adam Mickiewicz sięgnął do wcześniejszej historii, swojej historii. Mamy zatem tekst, który opisuje wydarzenia z lat dwudziestych. Wydarzenia, w których Adam Mickiewicz brał udział i chciał teraz wspomnieć wszystkich tych, którzy przyczynili się w tamtym czasie do budowania obrazu martyrologii Polski, bo właśnie o tym jest trzecia część Dziadów. Adam Mickiewicz, pisząc to dzieło, wspomina swoich przyjaciół z Towarzystwa Filomatów. Zostali posądzeni o działalność przeciwpaństwową i ze względu na to toczył się proces, a później byli uwięzieni i niektórzy zostali w więzieniu, a niektórzy zostali wywiezieni na Syberię. Takie czasy. Mickiewicz wprowadza ten wątek właśnie w trzecią część Dziadów. Pokazuje sceny więzienne, przywołuje sytuację z wywózek Polaków na Syberię, pokazuje, jak zachowuje się naród i jak zachowuje się władza.
Oczywiście ta rosyjska. Mamy zatem obraz społeczeństwa polskiego w latach dwudziestych dziewiętnastego wieku. Mickiewicz pokazuje i tych zaangażowanych patriotów, i tych, którzy chcą się odpowiednio ustawić w tej sytuacji zaborczej. Gdy patrzymy na ten utwór, wyraźnie możemy zaobserwować, że Mickiewicz chciał w pewien sposób uwznioślić cierpienie, które dotykało Polaków, zwłaszcza tego młodego pokolenia, z którego on się przecież też wywodził. Mamy w takim razie utwór, który próbuje uświęcić męczeństwo Polski. Utwór, który przywołując wydarzenia z lat dwudziestych, pokazuje, że ta przelana wtedy krew ma tak naprawdę jakieś znaczenie, ma jakiś sens. Mickiewicz pokazuje, że ten sens jest sensem wręcz metafizycznym, sakralnym. Spójrzmy zatem głębiej w to dzieło. Trzecia część Dziadów rozpoczyna się w celi więziennej. Widzimy więźnia, który dokonuje pewnego bardzo symbolicznego gestu. Otóż na dwóch przeciwległych ścianach zapisuje informację. Na jednej ścianie widnieje napis „Tu leży Gustaw” i data pierwszego listopada tysiąc osiemset dwudziestego trzeciego roku. Na przeciwległej ścianie zapisane jest „Tu rodzi się Konrad” i również data pierwszego listopada tysiąc osiemset dwudziestego trzeciego roku. Śmierć Gustawa, narodziny Konrada, symboliczne. Na przeciwnych ścianach. Mickiewicz pokazuje w tym momencie, że zmienia się zupełnie czas i zmienia się zupełnie koncepcja na bohatera, który jest potrzebny. Czas już nie na to, aby teraz wspominać jakąś nieszczęśliwą miłość, nawet tę romantyczną. Czas teraz na bohatera, który będzie odmienny, którego miłość będzie zupełnie inaczej ukierunkowana. Mamy w takim razie już nie Gustawa, a Konrada. To zmiana sposobu patrzenia na świat, zmiana celu, zmiana miłości. Miłość ludzka jest niepotrzebna w tym czasie, kiedy tak naprawdę trzeba zacząć zajmować się sprawami ojczyzny. I Konrad jest tym, który ma w sobie ogromną miłość do ojczyzny, a co za tym idzie do całego narodu polskiego. Widzimy zatem Konrada, głównego bohatera, który podprowadza nas pod ten najważniejszy fragment tekstu, improwizację, nazywaną wielką. Widzimy w niej Konrada w kilku odsłonach. Po pierwsze, Jest to artysta, twórca, poeta. Mówi o swojej twórczości, wielkiej i wspaniałej. Wskazuje na to, że jego samotność jest czymś zupełnie normalnym, ponieważ jest romantycznym indywidualistą, a to, co tworzy, jak tworzy, ta pieśń, którą wyśpiewuje, tak naprawdę nie jest rozumiana przez tych wszystkich, którzy go słuchają. Jedynym dobrym słuchaczem może być Bóg, może być natura, ponieważ to tylko i wyłącznie z Bożej mocy mogą powstawać takie same światy, jak z tej mocy twórczej, którą ma Konrad. Zatem kolejna część jego wypowiedzi to informacja o tym, jak bardzo jest podobny do Boga, do Stwórcy, ile w sobie ma Bożych mocy i twórczych energii. Jak bardzo jest w stanie opanować przestrzeń, nie tylko tego świata, ale całego wszechświata. Jak bardzo jest w stanie wniknąć w historię i w przyszłość. Mówi, że rozciąga się to, co jest jego mocą, nie tylko i wyłącznie od wschodu do zachodu, ale również od przeszłości do przyszłości. W momencie, kiedy Konrad zauważa, że jest przecież na równi z Bogiem, zaczyna pragnąć jeszcze jednej rzeczy. Ze względu na swoją ogromną miłość do narodu, mówi przecież, że nazywa się milion, bo za miliony kocha i cierpi katusze. Ze względu właśnie na tę miłość chce w całości oddać się narodowi, chce go prowadzić, chce być dla narodu ojcem, ale nie chce być tym, który będzie teraz przymuszać do czegoś, a na pewno nie chce, żeby ten przymus, który z jego strony będzie dawany ludziom, był taki widoczny. Chce od Boga rządu dusz. Chce mieć taką możliwość, aby wnikać do wnętrza ludzi i swoje zdanie zaszczepić im w sercach, tak jakby to było zdanie każdego człowieka. Żeby jego prowadzenie było niezauważalne, ale bardzo konkretne. Żeby ludzie postępowali zgodnie z jego myślą, z jego koncepcją, zakładając, że realizują swoje pragnienia. Ta rozmowa, którą chce prowadzić Konrad z Bogiem, niestety nie wychodzi. I jak czytamy tekst, widzimy w wielu miejscach fragmenty ciszy. Konrad czeka. Czeka na jakąś reakcję. Ostatecznie wchodzi w polemikę, wchodzi w ostry atak. Stwierdza, że Bóg tak naprawdę nie jest ojcem, że nie jest miłością, że tylko i wyłącznie jest jakąś myślą, jest rozumem, Ale brakuje mu troski, troski o ten naród, za który Konrad jest gotów poświęcić życie. Mówimy tutaj o buncie prometejskim, bo Konrad, tak jak Prometeusz, chce siebie ofiarować dla szczęścia ludzkości. Gdy spojrzymy tak naprawdę na intencje Konrada, możemy stwierdzić, że chciałby być takim tyranem, którego decyzje ludzie przyjmują z radością, bo myślą, że to są ich własne decyzje. Więc ostatecznie, czy Konrad naprawdę chce szczęścia dla ludzi? Czy chce jakiegoś takiego boskiego zniewolenia? No bo do tego przecież by doprowadzić mógł rząd dusz. Bóg się nie odzywa. Bóg nie wchodzi w żadną rozmowę z Konradem. To prowadzi Konrada do ostateczności. Zaczyna wypowiadać Bogu walkę i ogłasza, że będzie gorszy od szatana. W czasie, kiedy Konrad wypowiada swoją improwizację, towarzyszą mu również duchy z dwóch stron. Są zatem aniołowie, którzy starają się powstrzymać temperament Konrada, i są demony, które cały czas emocje, które w Konradzie są, podsycają w tym kierunku, żeby coraz bardziej, więcej atakował Boga. Ostatecznie dochodzi do tego, że Konrad miałby wypowiedzieć największe bluźnierstwo przeciwko Bogu, nazywając go nie ojcem, ale carem. Ale dla swojego szczęścia, tak by można było to określić, mdleje zanim wypowiada to słowo. Słowo car jest dopowiedziane już przez szatana. Gdy spojrzymy na Konrada, widzimy w nim ogromne pragnienie poświęcenia się dla ojczyzny. Jest gotów nawet walczyć z samym Bogiem. Jest gotów siebie zniszczyć, spalić siebie na ogniu miłości do ojczyzny. Tak bardzo kocha. Ale jednocześnie pokazuje ogromną pychę. Ze względu na tę pychę Bóg w żaden sposób nie wchodzi w rozmowę z Konradem. Przeciwieństwem dla tego bohatera jest ksiądz Piotr. To symbol pokory. To on widzi ogromną miłość do ojczyzny Konrada i prosi o zmiłowanie Boże nad życiem tego właśnie bohatera. Ze względu na pokorę, którą ma, Bóg jemu zsyła wizję. Wizję, która dotyczy Polski. W tej wizji Polska przeżywa takie losy jak Mesjasz. Więc mamy drogę pełną cierpienia, drogę krzyżową Polaków zesłańców. Mamy Polskę jako naród, który jest ciemiężony, zabity i złożony do grobu.
Jednocześnie mamy wybawienie, mamy zmartwychwstanie Polski i narodu polskiego. Ponieważ cały obraz, który jest wizją księdza Piotra, bardzo mocno włożony jest w kontekst biblijny, mówimy, że ten pomysł na zmartwychwstanie, odrodzenie, odżycie Polski w wersji Mickiewicza jest pomysłem religijnym, bo taka właśnie u niego jest koncepcja mesjanizmu. Mesjanizm mickiewiczowski nazywany jest często mesjanizmem polskim, ponieważ to polski naród, który powstanie po tych wszystkich trudach, których właśnie teraz doświadcza, ma być wybawicielem również dla innych narodów. Taka koncepcja mesjanizmu była dla polskich twórców dosyć charakterystyczna. Widzieli w narodzie polskim kogoś szczególnego. To nasza misja, aby wyzwalać innych. Pojawia się u Mickiewicza często wykorzystywane później hasło Polska Mesjaszem narodów, bo właśnie w ten sposób widzi losy Polski Adam Mickiewicz. Mamy być jak Mesjasz. Mamy przechodzić swoją drogę krzyżową, mamy cierpieć, mamy umierać i to, co najistotniejsze, otrzymamy również ten moment, łaskę wyciągnięcia z grobu, zmartwychwstania. I będzie to świadectwem dla wszystkich innych narodów i wszystkim innym narodom otworzy drogę do wolności. Taka właśnie jest koncepcja wyzwolenia nie tylko i wyłącznie Polski, ale ludów Europy, zawarta w trzeciej części Dziadów. Ale to nie jedyna myśl, którą w swoim dziele umieścił Mickiewicz. Mickiewicz pokazuje również naród polski w tamtym czasie. Można powiedzieć, że pokazuje go ze względu na opozycje, które w tym narodzie się pojawiają. Mamy zatem dobrych i złych, patriotów i zdrajców. Oczywiście patrioci to ci, którzy są gotowi poświęcić swoje życie dla ojczyzny. To zwłaszcza ludzie młodzi. Zdrajcy to osoby, które stwierdzają, że pod władzą carską tak naprawdę mogą prowadzić całkiem dostatnie życie. Zestawienie tych dwóch grup pokazuje, w jaki sposób wygląda wtedy Polska. Naród jest jak lawa, to znaczy, że na zewnątrz jest twardy, a wewnątrz płonie ogień. I jest w tym narodzie ogień, który może wybuchnąć i spowodować, że zapłonie nie tylko i wyłącznie Polska, ale również cała Europa. Naród polski, ten podzielony, bardzo wyraźnie pokazuje Mickiewicz w fragmencie Dziadów, który został nazwany Salon Warszawski.
Mamy tam towarzystwo zasiadające przy stoliku i towarzystwo stojące przy drzwiach. To dwie różne grupy Polaków, to dwie różne grupy patrzących na świat zupełnie inaczej. Ci przy drzwiach to patrioci, to ci, którym źle jest pod władzą carską. A ci przy stoliku cieszą się z tego, że właśnie taka kultura dotarła do Polski. Za sprawą władzy, która teraz jest przecież obcą władzą. Władza carska reprezentowana jest przez Nowosilcowa, senatora, który liczy na to, że rzeczywiście będzie sprawować silną władzę na terenach Polski. Nowosilcow boi się o siebie. To kolejna postać, która jest ważną postacią w trzeciej części Dziadów. Jest tym, który jest zatroskany o swoją pozycję. Bardzo wyraźnie widać to w części nazwanej Sen Senatora. Martwi się, że wypadnie z łask. I co wtedy? Nowosilcow jest tym, który kocha być w tym miejscu, w którym jest. Kocha być silną postacią u władzy. Rzeczywiście pokazywany jest jako ten, który zadaje cierpienia narodowi polskiemu, którego nie wzruszają łzy matki, pani Rollison, która błaga o uwolnienie jej syna. To osoba zimna, kalkulująca tylko i wyłącznie w taki sposób, żeby odnieść korzyści z tego, co się dzieje. To osoba, która lubi mieć pochlebców wokół siebie i właśnie takich pochlebców ma. Wyraźnie widać to w scenie balu. Część trzecia Dziadów nie zamyka się jakimś bardzo wyraźnym zakończeniem, bo to nie jest historia, którą można by zamknąć, zakończyć. To historia, która rozpoczynając się w tysiąc osiemset dwudziestym trzecim roku trwała. Mickiewicz nie napisał wyraźnego zakończenia trzeciej części Dziadów, bo to, co było losami młodych, tych cierpiących w tamtym czasie, zaczęło się wypełniać potem jako rzeczywistość powstańcza w tysiąc osiemset trzydziestym. Naród jak lawa. W pewnym momencie pękła powierzchnia i ogień, żar miłości wylał się na Polskę. Zatem opowieść, ta bardzo sakralizowana opowieść o cierpieniach Polaków doprowadziła do tego wybuchu, o którym Mickiewicz nie mógł pisać już osobiście z racji tego, że nie było go wtedy w kraju. Złożył natomiast hołd tym, którzy oddali swoje życie już wcześniej. Można powiedzieć, że napisał tekst o martyrologii, uświęcając bohaterstwo tych, którzy oddawali swoje życie w zasadzie bez walki, ale za ojczyznę, myśląc o tym, żeby ją jednak wyzwolić i że to cierpienie, które noszą, To tak naprawdę jest cierpienie, które będzie uświęcać cały naród, bo motto, które Mickiewicz wziął dla trzeciej części Dziadów, to motto z Ewangelii mówiące o prześladowaniu tych, którzy są sprawiedliwi, przez tych, którzy są wściekli na sprawiedliwość wyznawców Chrystusa. Mamy zatem nie tylko i wyłącznie opowieść o narodzie, nie tylko i wyłącznie opowieść o władzy, nie tylko i wyłącznie opowieść o artyście i o jego pysze i o pokorze księdza Piotra. Mamy również opowieść o pewnym uświęceniu, o metafizycznej rzeczywistości, która dotknęła Polski w tamtym czasie, bo tak właśnie zaprezentował tamten moment historii Polski Mickiewicz w trzeciej części Dziadów. O drugiej części Dziadów i innych lekturach obowiązkowych możesz posłuchać na tym kanale. Zasubskrybuj go. Zapraszam Cię również na stronę matura na maksa kropka p l. Znajdziesz tam kursy, które pomogą Ci przygotować się do pisania rozprawki w wersji podstawowej, rozprawki rozszerzonej, interpretacji tekstu poetyckiego, streszczenia. Są też kursy, które przeprowadzą Cię przez epoki literackie i podpowiedzą, co trzeba wiedzieć o lekturach. To co? Widzimy się?